Mapa Vertigo, na której czujemy się bardzo, bardzo pewnie. Mapa, na której let us cook Fnatic łatwo wygrało, więc tutaj Nine wydaje się, że powinno mieć autostradę do zwycięstwa. Mezi, zawodnik, który zawodził na bombsite B na Vertigo w ostatnim meczu na polski zespół. Teraz jednak sprytnie z tym granatem zapalającym, który utrudni wejście i od razu jest rotacja antyterrorystów, by tutaj wspólnymi siłami się bronić. Rojon z pierwszą eliminacją, Krims doskonale sekuruje, świetna defensywa na bombsite B. Tutaj jesteśmy niestety bez szans, ale jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, chociaż Hades spada i tym samym, no już po rundzie. Bardzo szybko zaatakowali nasi, ale też e, niezwykle pewnie czuli się w tych swoich zagraniach pod bombsite'em B.
Ale gdzie paka?
Teraz zdziwiony jest mocno Mezi. No, za chwilę dojdzie do tej wymiany, chociaż antyterroryści robią to bardzo powoli. Fasher jednak z eliminacją, Hades blisko. Teraz to będzie ważny pojedynek Hadesa. Pomaga jednak Goofy, Hades piękne!
O!
Błyskawiczne dwa trafienia, Hades, Goofy i tym samym Krims zostaje sam. On na plecach z M P dziewięć wie, że nic więcej tu nie zrobi.
Najważniejsze, już teraz jest ten punkt i widzimy już pewne problemy po stronie defensywnej i teraz Roy podchodzi, ale tutaj czy będą jakieś skany? Tam jest one way, no i jednak przypilnowana pozycja przez Polaka, już przewaga i teraz jeszcze trzeba uważać na Nikodoza, bo on też ma ciekawą pozycję, ale to wychylenie to nie mogło się udać.
Oj, doskonale sekurował Hades, by nie mógł wejść Nikodos na plecy. Tym samym przewaga po naszej stronie to solidna będzie pięciu na dwóch. Hades doskonałe wejście. No, Hades jest bardzo blisko, znowu będzie tą postacią kluczową. Nie może tu się pomylić Hades, ale niestety Hadesa tracimy. Roy mocno obity, tylko osiemnaście punktów życia na koncie. Za chwilę smok będzie opadał, dwadzieścia sekund. Teraz namierzony Roy, chociaż Krim z jednym trafieniem i robi nam się tutaj naprawdę bardzo groźnie. Ucieka w stronę od nogi Krims, tu jeszcze asekuracja od strony Nikodoza, chociaż dobrze sobie radzą nasi. Oj, musimy trafić Krimza i to się w końcu udało, ale to jest dwóch na dwóch i bardzo mało czasu. Fasher jakby chciał w końcu zaatakować, jakby chciał zaryzykować, kiedy było tak mało ym, sekund na zegarku. Frag dla Kylara, no i Mezi zostaje sam, jeden na jednego, wycofuje. Kylar teraz jednak zostaje na pozycji i Kylar prosto w głowę.
Szukasz miejsca, gdzie możesz zdobyć niesamowite skiny do C S A? Sprawdź hellcase kropka com, otwieraj skrzynki i wygrywaj skiny, o których marzyłeś. Na stronce możecie również ulepszać swoje skiny za pomocą upgradera i rywalizować z innymi graczami w bitwach na skrzynki. A do tego możesz brać udział w giveawayach użytkowników, których jest naprawdę mnóstwo. Użyj mojego kodu matheo, dzięki któremu dostaniesz darmowe środki na start i bonus do depozytu. Link do stronki znajdziecie w opisie.
Tak chcesz go wykorzystać, a tutaj tego nie było. Tymczasem będzie run boost i błyskawiczny frag dla Kylara.
O, o!
Kylar po raz kolejny! Ulala, ależ poleciał! Latający Kylar i tym samym mamy dużą przewagę. Kylar po raz trzeci, ależ odpalił! Jeżeli nie trafi Roy, to za chwilę te skany mogą być zabójcze.
Skany.
No właśnie, teraz Kei daje o sobie znać o tych skanach. Powiedziałem w dobrym momencie, bo te skany, kiedy Roy był tak mocno bity, a jeden z zawodników nie miał kewa, no to była prosta sprawa.
O, o.
Tymczasem Mynio może mówić o kolosalnym szczęściu. A dwójka zawodników, zobacz, że już była daleko od tej paczki, zajmuje pozycję Goofy z eliminacją. Teraz musi uważać blisko niego Nikodos, tam pilnuje go też jeden z zawodników, tam wciąż jeszcze jest Mezi z karabinem.
Ale Goofy cały czas trzyma się na nogach, teraz pomaga Kylar, no i dwójkowy pik. Oj, będzie ryzykownie, wolał wycofać Kylar, ale antyterroryści mają chrapkę, żeby tu jeszcze powalczyć. Na szczęście niezauważony wciąż Mynio, granat poleciał w złą stronę. Teraz ze smokiem zawodnicy C T, ale już się pojawia Mynio! I proszę bardzo, ci, którzy byli niewidoczni. Tutaj cały czas staramy się wachlować tymi możliwościami.
Też lubi. O, o.
Kei w smoku, za chwilę ten smoke będzie opadać i to będzie niespodzianka, a Kylar na bombsite B fraguje, chociaż tu jeszcze jest Mezi, czeka Mynio na swoich kolegów, teraz musi bardzo uważać, blisko niego rywal, broni się Mezi ze smokiem, ale cały czas czekamy na pozostałych, chociaż Roy był blisko i teraz dwóch na dwóch, ale o Royu przecież wiemy, Kei, co to był za skan? Przed nim dwóch bardzo mocnych polskich zawodników, a podchodzi Faszer, dwójka naszych, nawet nie musi specjalnie się komunikować, bo łatwiutko to wszystko kończy Kei.
Łatwo.
Podsadzony już Kylar, tuż, tuż obok niego Mezi. No teraz taka randka w ciemno między tą dwójką. A, gdzie byś mnie zabrał na wakacje? Musimy jechać na wakacje? Ach, niestety, ale nie będzie randki od Meziego z Kylarem. Tymczasem Hades z odpowiedzią. Ważne starcie z Fasherem, ale ten daje sobie radę. Goofy, trzydzieści sekund do końca. Wie oczywiście o rywalu. Ten dorzuca świetny granat w tempo, idealnie.
Świetny.
To będziemy zmuszeni rozgrywać rundę eko. A teraz podsadzka, to może być dla nas niebezpieczny.
O.
Zaskoczony w tym momencie Goofy. Jeszcze flash od Fashera. No doskonale to rozegrali. Też blisko jest Kei, ten może odpalić wrotki. Kei niewiele brakowało, ale tu jeszcze jest Kylar, chociaż frag za frag i teraz wszystko w rękach Hadesa. Smok na razie na odnodze, który właśnie gaśnie i to będzie szansa dla Hadesa.
Co?
Co robił Fasher, nie mam pojęcia. I teraz starcie z Mezim.
Co?
Hades jednak, ależ wykorzystał błędy po stronie Fnatic.
No! To jest czekanie, później dorzucenie, sprawdzenie rampy. Tu jest boost, tu jest podsadzka, ale wiemy, że może być dojazd kolejnego zawodnika. Jaka będzie reakcja, bo są kłopoty z wycofaniem. Trafia Hades i teraz jego wychylenie wydawało się, że może zrobić wiele.
Musi uważać. Goofy z eliminacją na bombsite B. Nie bał się wziąć tej odpowiedzialności na swoje barki, chociaż Nikodos od razu popędził w stronę bombsite'u B, żeby tu jak najszybciej zamknąć drogę do tego B S-a. I teraz możemy mieć spore tarapaty. Wychylał się jeszcze Kei. Kylar z eliminacją Kei!
O!
Po raz kolejny. Doskonała niemalże pierwsza połowa w wykonaniu polskiej drużyny. Świetna strona atakująca. Teraz trzeba dołożyć cegiełkę po stronie antyterrorystów. Zaczynamy znakomicie. Kei, Hades, ta ustawka zrobiła robotę.
Mówisz masz? Uuu!
Jeszcze Kylar pod bombsite'em B.
Jednak skraca pozycję. Teraz bliskie spotkanie. Oczywiście Polak będzie górą w tym starciu. I teraz zostaje osamotniony Mezi. Do tej pory osiem eliminacji. Nie ma kewa, tak jak powiedziałeś. I wydaje się, że po tym jak oberwał, nie ma też żadnych szans na zwycięstwo. Chociaż jeszcze odpowiedział Goofy na ziemi, ale zobacz, on nawet nie ma jak stąd się ruszyć. On jest zamykany z kilku stron przez Polaków. Chwilę to trwało.
Mamy jeszcze granaty, te się mogą nam tutaj przydać. Palak umynia, a tymczasem Kylar z flagiem, Hades też dokłada eliminację.
Wow!
Ależ musieli się zdziwić teraz terroryści, bo jakże łatwo Polacy fragowali. Poleciał flash na kontrę i proszę, wyjście po flashu błyskawiczne. Nie udało się Hadesowi, ale Kylar ten doskonale reaguje na to, co się dzieje. Dwa fragi Nikodoza, ale to było wszystko, na co było stać Fnatic. Mynio już wrócił. Cały czas pod bombsite'em B kontroluje jeszcze Kylar, tymczasem Mynio z eliminacją.
Żeby tu pewnie mogli czuć się jego koledzy. Goofy jednak wyeliminowany, ale jest mynio, dwie eliminacje dla Wiktora Kruka i tym samym tylko Krims przy życiu. Jeszcze Palak, Kylar atakowany, Krims chce po tego fraga pójść i to się udaje. Lepiej poszukać takiego pojedynku headshot na headshot. Coraz bliżej mynio, za chwilę w końcu wychyli. Będzie frag dla Mynia, który ratuje nam tę rundę. Cztery fragi dla Mynia. Zbojtują na początku, ale jest coraz bliżej Goofy.
O, o.
dwadzieścia pięć sekund. W końcu wychodzimy na plecy. Goofy z eliminacją. No i teraz terroryści mają kolosalny problem. Co tu zrobić? Muszą atakować bombsite A, wiedzą o tym zawodnicy Terro. Goofy też sprytnie blisko, chociaż fraga nie będzie, ale nasi są gotowi na podjęcie walki.
Mało czasu.
Polecą smoki, chociaż tu jeszcze jeden zawodników na plecy za chwilę będzie atakować. Tu jest blisko już mynio, on za chwilę musi zaskoczyć. Jest jedna eliminacja, plantowana bomba, ale mynio jest tuż, tuż na plecach i uniemożliwi zaplantowanie paczki.
Idealny timing, wychylenie jednego, drugi poczekał i był tą niespodzianką, nawet jak ten pierwszy padł. Wyszło to świetnie. O, teraz próba przyspieszenia, ale tutaj kylar nie do przejścia.
O, wow, wow.
Tak.
To jest naprawdę coś fantastycznego.
O, Mezi pomylił kategorie wagowe, wiele na to wskazuje, patrząc na ten pojedynek. Ale jeszcze poczekajmy, bo jest Roy i on walczy z jednym, z drugim rywalem. Tu jest jeszcze kolejny zawodnik, Roy Teskany, ale jednak mynio wytrwał. No.
Tak, no tam przecież pod bombsite'em ma był tylko Roy widoczny i tym samym Goofy za chwilę może na plecy wejść.
Ale kiedy, ale kiedy?
O, Nikodos jeszcze zdaje grać Myniowi.
Za wcześnie.
Już tu nie będzie dużo czasu na atak, dwadzieścia sekund, muszą atakować terroryści.
I znów drugi zawodnik.
No i znowu jest kolejny zawodnik po stronie nine, żeby wejść na plecy. Mynio chce się tutaj wstrzelić timingowo, boi się jeszcze.
<laughs> Paka!
Oj, bomba wypadnie, bomba spada na dół. No tu Nikodos tego nie wygra.
To ten timing!
Już nie ma prawa tej rundy wygrać się Nikodos. Doskonale zrobił to mynio. I teraz po prostu czmychnie. Już nawet nie potrzebuje fraga dla ratingu. Ważne, że ten mecz wygrywa się już sam na mapie Divertigo. szesnaście do sześciu. No dominacja, po prostu dominacja polskiej drużyny.
Wow.
Oj tak, on już z tymi granatami stoi przygotowany i za chwilę do tego ataku dojdzie, ale Hades z pierwszym trafieniem. Fenomenalny ten strzał od Hadesa i ten będzie chciał walczyć dalej. Hades po raz kolejny Hades, ależ poklikał!
Wow!
Trzy trafienia Hadesa na bombsite, a wyjścia nie ma. Co tu kliknął jeszcze Case headshotem? Chociaż tutaj, jeżeli się ustawimy razem dwójkowo, zobaczmy teraz, będzie musiał uważać Goofy, atakują terroryści, walczył kei, tam jeszcze mamy Kylara schowanego na A B C, mało czasu, plantowana bomba w tym momencie, podchodzi blisko mynio, on musi wejść na plecy, on musi tego fraga zdobyć i to teraz, bo było naprawdę groźnie.
osiem sekund.
No i Kylar jeszcze czeka, wie gdzie jest Krims, poleciał flash w stronę Krimsa, chociaż ten złapany, no i mynio jeden na jednego. Wciąż spokojnie czeka mynio na swoją szansę, ale Krims teraz jak profesor. Kół kontrolował to full auto. Wydawało się, że to będzie łatwa eliminacja, a były problemy tymczasem.
Ojej.
Doskonale dorzucony flash i było naprawdę niebezpiecznie. Ważne starcie mynio, na szczęście wygrane przez Polaka. Było trzech na pięciu, robi nam się trzech na trzech. Uciekał jeszcze Hades ten trafieniem, udało się.
Co? No nie, Goofy czeka w smoku. Tu będzie w tym smoku Krims. No i znów randka w ciemno. Nieco inna sytuacja, ale Krims z dobrą reakcją.
Aj, aj, aj.
O, mało. No nie, nie, pójdzie to, pójdzie to.
Oj, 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 no będzie kosa, będzie kosa, to musi być kosa. No właśnie, sprytnie Krims polował na to.
Ależ.
Oj, zadowolony od razu, zobacz. No teraz Kylar na plecach, blisko. Oleż trafił! No i teraz mynio, ciekawa pozycja. Ach, musi tutaj uważać mynio, za chwilę się musi obrócić i zdobyć pierwszą eliminację. Walka Mynia trwa, Faszer od razu był blisko, ale Hades z trafieniem z Digla. Mamy trzech na dwóch, pobijani zawodnicy Tero, nie mają dużo czasu, muszą się spieszyć, a Kylar jest już na plecach.
Wyjście od Monstera zawodników, no ale jak widać Fnatic lubi takie zagrania, spodobało się to, chcą to spróbować zagrać jeszcze raz, ale tym razem inne ustawienie Polaków, tym razem bardziej standardowa defensywa. Oczywiście przesunięta za bombsite, ale tu trzeba będzie się utrzymać nad tym smokiem, gdzieś próbuje znaleźć rywali Roy, próbuje być kolejny zawodnik, tam wypada paka, no i teraz też wokół tego trzeba zagrać.
Bardzo bity, leci flash, chociaż ten flash nie był czytelny.
Nie.
Oj, Nikodos, tak dwa fragi, ten drugi nawet w gratisie bym powiedział, ale wszystko w rękach Hadesa. On tej rundy jeszcze nie przegrał, on chce tutaj jeszcze powalczyć, sprytnie zachodził, ale Mezi ależ odpalił. Jak będzie bombsite A odbijać. dwanaście do trzech na trzech. Hades z eliminacją jednak. Krims niepotrzebnie wychylił. Roy stara się podejść pod tego smoka. Roy złapany. Kei z trafieniem.
I ta paka!
Bomba przecież na traku. Mezi od strony długiej. Ale ten musi pędzić. Tego czasu jest coraz mniej i chyba słyszeliśmy to. Nie, nie do końca.
Chwila, chwila.
Dwie minuty, ale spokojnie rozbroimy bombę.
Tak.
Mezi jest tutaj spóźniony. Jeszcze eliminacja dla naszego zawod- dla jego <laughs> dla zawodnika Fnatic oczywiście, ale był Kei, który odpowiedział.
Oni mają jeszcze opcję.
Oj, wychylał, a Nikodos właśnie na to czekał i teraz rotacja zawodników Tero, chociaż Mezi w dobrym momencie wyczuł. Ach, widzimy ile mamy wariantów zawodnicy terrorystów. Hades będzie mieć teraz wielki kłopot. Terroryści są blisko, chociaż Hades z eliminacją, frag też dla Mynia.
piętnaście sekund.
Mamy przewagę, czasu jest mało, tu Hades jeszcze mógł zatańczyć, ale pomylił się mynio. Strzelając w plecy i tym samym mamy kłopot. Jest blisko Kei, czasu coraz mniej na liczniku. Kei z eliminacją, planty w toku, na raz nie ma czasu.
Nie ma czasu!
Idzie Kei po tą wymianę i jednak będzie frag dla naszego zawodnika.
To!
Teraz możemy spokojnie podłożyć bombę. Jeszcze flesze ma Goofy. Także nawet tych fleszów nie wykorzystywaliśmy do tej pory. Ciekaw jestem, czy będziemy w stanie jakoś to wykorzystać. Na plecy Roy od strony Feniksa. No na razie nikt nie kontroluje Roy po raz kolejny. Ach to nie Roy, a Faszer od pleców. Krim z eliminacją. No i co tu się dzieje? Robi nam się naprawdę gorąco. Była taka przewaga, a z tej przewagi już nic nie zostało i nie będzie czego zbierać.
No i coś tu nie, nie doleciał jeden nejdzik, mam wrażenie.
Jak to jest możliwe? Takie mam wrażenie, że gdzieś tego jednego najda zabrakło. Przecież trzydzieści cztery H P na koncie Krimza, frag dla Goofiego, a tu wciąż czai się Krims. Chcemy go przeskanować i to się udaje.
Jak łatwo.
Pięciu na dwóch.
No tu za chwilę może być gorąco, ale ma przewagę Kei, już ją wykorzystuje. Teraz też Roy nie wie, gdzie się wcelować, za co odpowiadać, ale proszę, dobra decyzja, Mynio ruszył, nie zauważył rywala, a Roy jeszcze kasuje kolejnego zawodnika, więc mogą być kłopoty, no chyba że Mezi nic nie zrobi, chyba że Mezi będzie miał kłopoty, ale nie, niesprawdzona znów pozycja, Mezi fraguje, ma już blisko siebie kolegę do pomocy, chociaż na razie gra na czas, Faszer widział, dwóch jest, info, podnosi broń, ale to nie była właściwa decyzja, robi się nagle dwóch na dwóch.
Oj. O! Co? Tu jeszcze namierzony Nikodos, co tu się dzieje?
O!
Hades dokłada tego fraga, co to był za pomysł? Tymczasem Roy agresywnie blisko niego bardzo jest Hades, ryzykowna pozycja bym powiedział.
I to się źle skończy dla naszego zawodnika. W końcu coraz mniej czasu. Jeszcze Roy sprawdzi sobie wodę, ale czasu coraz mniej i za chwilę Roy musi skapitulować, zaskoczony tą pozycją Goofiego.
Krims będzie łapał tego, który zagra na kontakt. Ten kontakt jest faktycznie od terrorystów. Krims niestety dwa fragi, a tu jest jeszcze Nikodos. I to może być ten kolejny element defensywy ze strony Fnatic. O, ale czy on jest potrzebny?
O mój Boże!
To mogło być już prowadzenie Polaków, ale nic na to nie wskazuje. Goofy jeszcze próbuje, ale dopiero teraz uaktywnił się Nikodos.
O właśnie, będzie flash. Dobry flash na Krimza, ten z jedną eliminacją. Szczęśliwie, bo szczęśliwie, ale jeden frag zdobyty. Fasher blisko, tutaj dorzucony smoke w Palaka, żeby można było podejść, ale Fasher spokojnie sobie kasuje.
Patrzę na bombsite B. Tutaj są zawodnicy Krims. No to jest często zapora nie do przejścia. Jak będzie tym razem, szybka odpowiedź pojawia się, ale Fasher, inna pozycja tego zawodnika i daje sobie świetnie radę, wykorzystuje to ustawienie, ale Hades
Teraz wyczekuje swoich rywali. Ważny będzie tutaj timing, ale Roy doskonale ustawiony. Niewiele brakowało Hadesowi.
w ramię, blisko siebie, pod refraga, patrząc na antyterrorystów, dobry flash, no i czy będzie ta odpowiedź? Jest próba, ale Goofy odwrócił się napięcie, odpowiedział rywalowi.
No, teraz za dużo chcieli zawodnicy Fnatic, jeszcze Hades z eliminacją.
O! No, mieli Krimza na dobrej pozycji, on fragował, ale teraz to jest czterech na dwóch, ale jest to podejście. Fasher ma problemy, ma kłopoty, ma jednak asekurację. Tu jest blisko Mezi, no i tutaj wypadnie bomba. Na razie podchodzimy do tego bardzo spokojnie.
No właśnie, od Monstera. Hades będzie musiał odpowiedzieć i tak się właśnie dzieje, a zatem... No, jeszcze smoke dorzucony. Czeka kei na blisko, będzie boost, no w takim momencie.
Buścik.
Ciekawy pomysł, ale kylar sobie radzi.
A tu jeszcze kei.
A tu jeszcze czeka kei, Krim ze snajperką, ale też dostał znak, żeby uważał, bo tam był tylko jeden zawodnik, który bejtował i teraz nie wiem, czy kei nie namierzył swojego rywala, ale teraz na pewno namierzył. Wychyla agresywnie Krims, ale coraz bliżej Fasher, kei z eliminacją! kei po raz kolejny!
O, czekają na jakieś, na jakieś info, może na odpowiedni moment. No, ten flash nie zadziałał. Mynio! No teraz poprawia swoje statystyki, ależ kontrola A K.
Ulala!
To będzie, będzie. Było blisko.
Ajajaj.
Podejście bez niczego i Nikodos ile zrobi, jest eliminacja, czekamy na Ryfraga. No gdzie jest ten Ryfrag, bo Nikodos, co on teraz dał, jakim cudem tam jest eliminacja?
Oj! O!
Powinien być Ryfrag, a tak mogą być kłopoty, zwłaszcza, że Roy jeszcze poradził sobie z Myniem.
Blisko tego smoka Roy, tam nie wiem, czy nie zobaczę jakiegoś one-way'a nawet Roy. Chodzą jednak nasi sprytnie. Och, Roy doskonale skanował wszystko w rękach Hadesa. No i walczyli nasi dzielnie, ale niestety ten no-scope od Nikodoza.
Zobaczmy, co to za pozycja. Ma tam trochę miejsca kei, ale ta reakcja Nikodoza, całe szczęście, bardzo blisko był, by zareagować Goofy.
Oj.
Jest Hades, ale ta pozycja nie, było dla, nie była dla niego zbyt dobra, nie miał nawet gdzie uciekać. Goofy także i tutaj próbuje ratować sytuację, ale ta jest bardzo trudna, gdy pozostawiony zostaje sam Mynio.
Oj, to dla niego będzie trudna runda. Wie o rywalu, który planował bombę. Jeden strzał w głowę był, ale to wszystko. Tak, to już widać, że to będzie wejście na bombset górny. Tutaj jest taka Taki mały ogień krzyżowy, frag dla Hadesa, jeszcze blisko kylar, który dorzuca Nejda.
No.
A tymczasem kylar chyba nie zobaczył rywala.
I jest już Hades ze scoutem.
Jest Hades ze scoutem, który widzi, że to właśnie tu może być atak.
Uuu.
Krims jednak prosto w głowę. I teraz przyda się wsparcie, a tu kylar trafił.
Paka, paka.
Nie tego, którego chciał nawet zawodnika.
Paka.
Bomba podłożona, podniesiona, ale Mezi musi podkładać na raz. Już nie zdąży kei na plecach i proszę bardzo. Namierzony błyskawicznie przez terrorystów. Rampa zajęta, mynio, no za chwilę będzie chciał podjąć walkę. Ma też kolegę do pomocy. Mynio z eliminacją i teraz ma czas, żeby... No to okej, dołożył eliminację, ale ten smoke nieprzyjemny, chociaż mynio sobie radzi znakomicie, mynio!
Easy.
Ależ łatwo! Nikodos też sam się oślepił przy okazji. Od rampy też jeden zawodnik, to kei z dwiema te eliminacjami fenomenalnie kei, no i tylko Nikodos przy życiu, on zostaje sam.
O! I wiemy, i wiemy o nim.
No dokładnie, on przecież wcześniej rzucał flesza. Tylko teraz to wyjdzie pierwszy, a na razie broimy bombę i pilnujemy. To Nikodos teraz musi wyjść na swojego przeciwnika, bardzo ładnie.
Brawo.
Oj, wejście na górę będzie w tym momencie.
Na tych, o których wiedzieliśmy.
Goofy doskonale tym palakiem zadziałał. Zobaczmy, spali się Mezi, bardzo obity Roy, jeszcze na plecach mynio, który skrócił rampę i tym samym tylko Krims przy życiu. A Krims jeszcze chce tutaj pokombinować, ależ fantastycznie. Ale na plecach już od strony placu jest kei i tego się Krims raczej nie spodziewa. Za chwilę musi kei namierzyć swojego rywala i...
O, o. Może być bardzo ciekawe. Słyszy na pewno, co się dzieje. Wie, że od góry wyskoczy zawodnik. Tu jest paka.
Bomba!
dwadzieścia sekund do końca. Kylar, żeby to utrzymać. Wie, o co teraz gra kylar. On musi zagrać na czas, zrobić jak najwięcej. Będzie z tym jednak problem. Walczy jeszcze kylar. trzynaście sekund. Pakę już mają terroryści. No i kto tu jeszcze wskoczy bombsite? Czy ktokolwiek może? kei jest blisko wentylacji, walczy, ale z drabiny ciężko zdobyć jakiegokolwiek fraga.
No jeszcze mynio przed szansą, blisko niego, blisko niego Krims i on to musi dokończyć.
Ale to jest podwojenie. Pod kontrolą. No ale tu już jest właśnie. Kto inny za to odpowiada. Przejście było, ale kylar. Jak nie Hades, to kylar. Tu jest eliminacja.
No i zobacz, co robią terroryści. Momentalnie, zobacz, jaka momentalna reakcja, że tu na bombsacie górnym będzie jeden zawodnik.
Wracają. Poszło info.
Od razu reagowali, ale Goofy sobie radzi znakomicie, wyskakuje Hades z wentów.
Ho, ho!
Chowali górę, kiedy był tam jeden zawodnik, ale też Goofy przytomnie, dorzucony palak na kurnik. Atencję, okej, do gry agresywnej, tymczasem wejście na Mynia, tu jest jednak ze snajperką gotowy Hades. Frag dla Meziego.
Ale jest blisko zawodnik Hades. Jak zareaguje, to może być niespodzianka. Bejtują tak naprawdę. Bejtują pod tego jednego zawodnika. Hades odwrócił się. Och!
Aj, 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 niecelny strzał.
Było blisko, było blisko. Była szansa oczywiście, a teraz jeszcze Roy lurkuje. Tym razem nie dwór, tym razem górny bombsite, kurnik. Tam trzyma pozycję i za chwilę, czy on będzie miał eliminację, kylar? No to daje jeszcze nadzieję, zwłaszcza że na bombsite jest Goofy. O!
Wow, wow, wow!
Co teraz? Rozdał, nie ma wjazdu na dolny bombsite. Świadomie tam Krims gdzieś będzie w stanie się przedostać. Ma bardzo mało czasu, trzeba podkładać tak naprawdę na raz i teraz będzie wyjazd, czy będzie podłożenie? No paka jest. Może jeszcze przejść w stronę gniazda od Roya.
No i tutaj jest dużo kontroli po stronie Tero.
O!
Na szczęście Hades był tam, gdzie być powinien.
Uh. No Goofy tam, gdzie zawsze.
No, Goofy standardowo, on skrócił sobie pozycję.
Na, na naszym chudzie, w prawym górnym rogu.
Ale teraz zaskoczony Hades, ale tu bardzo dobrze ustawiony kylar. Wiedzą o e, Kylarze już teraz z pewnością. Wiedzą też przecież o Goofy, który był na drzwiach i tu trzeba uważać, ale Goofy!
Przynajmniej na tej mapie, tak możemy powiedzieć, bo jeszcze nawet mynio do tego dorzucił naprawdę rewelacyjną grę.
Oj, teraz nie ma nine, tylko jest już ten.
O.
Ten trzy.
Ojej, ależ...
Poprowadzimy. O, Goofy, ależ tutaj siada!
No właśnie!
Przez tego smoka trafieni zawodnicy Teron. Udało się w końcu zejść do Wenta, ale tu już jest mynio przygotowany i też nie da łatwo podejść na pozycję. Oj, teraz musi uważać kei, robi się niebezpiecznie.
O!
Granat dorzucony na B S. Goofy chciał do tego Wenta wejść, pilnuje go Nikodos.
Ważna pozycja Mynia.
O, ro, robi się niebezpiecznie. Hades na szczęście trafia, ale też ucierpiał. Kylar podejdzie bliżej. Goofy od strony krótkich drzwi.
O, o.
No teraz zdziwiony Mezi tym, co się wydarzyło.
Nie wie, gdzie jest rywal. Szuka, szuka.
No właśnie, teraz pogubili się troszkę zawodnicy Tero. Nasz zawodnik broi bombę na raz, Goofy na raz.
Na raz.
Czyżby to się miało udać? Goofy! Udało się rozbroić bombę, a więc doskonale wyczuł to wszystko Goofy.
Co Polacy robili, skoro tutaj zawędrował Goofy?
Ale po flashu teraz kei mógł sprawdzić pozycję, ten szedł na wymianę. Był też kylar, no dobrze ustawieni byli nasi. Gotowi byli do skontrowania outside'u.
I jeszcze jeden, jeszcze jest tutaj mynio. Walczy, walczy, próbuje z problemami. Jest eliminacja, kolejny frag. Tylko teraz trzeba uspokoić, to jest jeden na dwóch, to jest do zrobienia.
Oj. Tak jest, tu jeszcze może mynio powalczyć. Zobaczmy, mynio po raz kolejny, co tu się dzieje? To był jeden na czterech. A teraz tylko on i Krims przy życiu. Wycofuje mynio. mynio!
O tak!
Jest! I zobaczmy, jaki mamy pomysł na pierwszą rundę. Wejście drzwiami na bombset górny. Goofy z eliminacją. Ale tu jeszcze jest Mezi, który chciał poklikać, chociaż szybko. Zabraliśmy mu na to nadzieję. Nikodos namierzony, tu jeszcze Hades na plecach.
O, o!
Nikodos! Ach, poradził sobie z naszym zawodnikiem. Mamy trzech na dwóch, przewagę po stronie Fnatic. Porobiło nam się tutaj troszkę pod górkę, ale to jeszcze nie jest koniec. Chociaż teraz Goofy zaskoczony, Roy bardzo agresywnie pod y, kurnikiem i tym samym wszystko w rękach Kylara. Przed momentem mynio ratował nasz zespół. Teraz kylar trafił tam po głowie, wydawało się nawet. Tak.
Ale blisko, blisko jeden z zawodników Krims poczekał, tylko że niestety, ale kylar nawet nie ma na razie jak odpowiedzieć, a za chwilę będzie miał jeszcze kolegę do pomocy, tylko Nikodos nic nie widzi.
Co tu się stało, że Nikodos nic nie widział? Co tu się stało, że Nikodos nic nie widział? Czy on dostał tym flashem?
No, Asher tu rzuca Palaka, no i ten Palak akurat faktycznie troszkę poprzeszkadza, ale kylar teraz, o jak nie z jednej, to z drugiej strony otwiera te możliwości. Wiemy, że był Palak na górnym bombsite, ale jest zjazd na dół Faszera, więc on będzie blisko bombsite'u. Może jeszcze pokrzyżować plany Polakom, tylko że mynio wchodzi na jego plecy. Idealny timing.
Chcemy robić. Mezi namierzony na kurniku, ale Faszer z eliminacją.
O, o.
Mezi z trafieniem.
Bejcik.
Oj, tarapaty.
Bejcik.
No ale o Mezim też zdaje się, że wiedzieliśmy. Mynio w związku z tym chce podjechać nieco bliżej. Okej, poszuka pojedynku z Nikodosem.
O, o, to może być łatwy strzał.
Ale tego się chyba nie spodziewa. No właśnie, spokojnie przycelował Nikodos.
No, na razie nic nie zrobiliśmy na mapie, taka prawda. Próbowaliśmy zająć pozycję, nic z tego nie wyszło.
O, jeszcze ten timing niefortunny dla naszych zawodników.
Hades! O.
Chociaż tu jest Mezi, ale ważne, żeby to wszystko zgrać, a my, no właśnie, jesteśmy tutaj pojedynczo ustawieni. Chociaż eliminacja dla Hadesa jest. Szkoda, że tak się nie złapaliśmy za rączkę, że nie, nie wychodziliśmy właśnie, bo przecież wyskakiwał pierwszy zawodnik. Zobacz, że gdyby wychodzili za nim momentalnie koledzy, to myślę, że byłaby jedna maksymalnie eliminacja dla zawodnika C T. Tymczasem ten za chwilę spróbuje po raz kolejny i tu znowu Kąsa.
No, na razie pod planta.
Kąsa cały czas kylar swojego przeciwnika.
I opóźnia to zejście na dół.
Hades z eliminacją, ale jest Krims, chociaż teraz kylar z odpowiedzią. Goofy cały czas czeka, to jest dwóch na dwóch.
Ale tu Goofy, on ma sześćdziesiąt H P na koncie. No i co tu zrobić? We dwóch teraz zawodnicy antyterrorystów są gotowi na podjęcie walki, ale Goofy z trafieniem teraz, nie broi bomby Roy.
Och!
No jest tu dorzucony flash, ależ Goofy złapany!
Mało czasu!
I pytanie, gdzie jest Kylar?
Ale musi defować!
A ten trzy sekundy, oj, oj, musisz Kylar w końcu wyjść!
Piknij, piknij!
Trafił i jest czternasta runda!
Nie.
Sprytnie ustawiony Krims, ale wpuszcza już Hadesa. Teraz, oj, zrobiło się ciekawie.
O, o!
Wiemy o Krimzie, ale zdołał Hades podejść, frag dla Kylara, a tu właśnie Hades już zajmował pozycję, więc robi nam się dwóch na trzech. Bombsite dolny właściwie zajęty, chociaż Mezi już od y, krótkich drzwi. Tu nie będzie łatwo podłożyć bomby. Teraz plantuje na V P zawodnik Tero, a Hades z eliminacją. Nikodos blisko przy drzwiach, ależ wyjście Hadesa! Ale skoro nie były żadne otwarte drzwi, no być może spodziewa się, że rywal będzie od rampy.
Ale zostaje na pozycji, zostaje w bombsite Hades. No, czy spodziewa się podejścia rywala w tym miejscu?
O!
Już poobijany Faszer, ale jednak ma przewagę w H P. Zejście na dół, Hades nadal żyje. No i teraz Hades wychyla.
Aj, aj, aj!
Ile H P?
Nasi mają naprawdę trudne zadanie przed sobą, chociaż tu jeszcze flash od Faszra. No ten flash złapie zawodnika Tero. Jest Kylar ze snajperką, ale tutaj poklika, poklika Faszer. Spokojnie zdobędzie tę eliminację. Będzie runda z pistoletami.
Tylko że fake smoków, tylko że te smoki źle dorzucone. Tam jest Lukas potężna, więc wiedzą, że nie ma zjazdu na dół, wiedzą, że to może być wejście na górę, ale my atakujemy ten górny bombsite, już mamy eliminację. Palak na gniazdo, kolejny frag i teraz Roy, ile on zrobi? Nie ma jak uciekać, on wie, że musi walczyć, ale ta walka wygląda z jego strony nieźle. Kolejna eliminacja, paka nadal niepodłożona. Wyglądało to tak dobrze, ale to jeszcze trzeba ratować. Być może Hades zostanie sam jeden na jednego.
O Jezusie!
I tu akurat trochę miejsca jest, ale tam na granicy smoka Kei z eliminacją Roy.
O!
Wiemy o jego obecności w tym miejscu. Dorzucił Nejda, Kei oberwał, ale nadal żyje i to też jest ważne.
O, oczywiście, pięć H P tylko stracił Kei po tym nejdzie, także to jest istotne. Teraz przydałby się dobry flash.
Roy.
Kei jako pierwszy pokazywał się na tej pozycji. Jest też Mynio, który w końcu zeskakuje z przybudówki. No i Mynio słyszał strzał od zawodnika T C T od strony Przybo. Tu Nikodos z kolei nie namierzył jeszcze swojego rywala. Takie mam wrażenie, Goofy jest tuż, tuż za plecami.
Goofy.
Goofy spokojnie pokona swojego rywala i to jest czterech na dwóch.
trzydzieści sekund. Ojej, ale zobaczmy, gdzie jest paka. Gdzie jest bomba?
U Hadesa i to jest niebezpieczne.
O nie, o nie, on potrzebuje teraz pomocy, bo tu mogą to antyterroryści wygrać.
O mój Boże, Hades trafia!
W tym miejscu Hades trafił, ale to jest jeszcze Messi. On też oczywiście trafi. Co zrobią pozostali zawodnicy? piętnaście sekund czasu jest bardzo mało. Trzeba biec, trzeba gonić, ale może gonić nawet i po eliminację po fraga Messi. Przeszkadza, on przeszkadza, ale jednak Goofy!
Jest! Goofy!
piętnaście do dwunastu. Na pewno on dobrze kontrolował ekonomię rywala, a my przyspieszamy.
Wow, wow!
Kylar, ależ wyjazd! No trochę jak na Vertigo ten radbusik, tutaj radboostów nie ma.
Szukają rozwiązania. Takie rozwiązanie przejdzie Palak.
Oj, dobry palak. O, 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 o!
Oj, musi wyjść po tego fraga. No już jeszcze, jak podjął decyzję, że idzie po eliminację, to nie mógł zmienić decyzji, byłoby za późno, ale tu jest frag dla naszego zawodnika.
Pięciu na trzech.
Przewaga po naszej stronie. Mocno bity Kej, tu jeszcze Krims, jest Hades z fragiem.
Pięciu na dwóch.
Przewaga, Kej dokłada eliminacji, tylko Krims przy życiu. On od Feniksa, ale Goofy to wszystko kontroluje.
Goofy. O!
O, jeszcze Palak, Goofy! Nie da rady tego fraga zdobyć. A tu już nie było czego zbierać, kiedy bez pieniędzy byli zawodnicy Fnatic, a nasi po raz kolejny pokazali Mają, że mają przygotowane różne zagrania właśnie na takie trudne rundy. Krimz wie, że to już...
O!
O, o, no jeszcze, jeszcze na chwilę zamarliśmy po tym niecelnym strzale Hadesa.
<laughs>